Hej, cześć, siemanko, ja jestem C H trzy B E i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w Eleksie i tak wiem, spepeżyłem to na maksa. Szukałem wczoraj tej y, części broni w najróżniejszych zakamarkach, wchodziłem na wszystkie dachy, gdzie się tylko dało, a okazało się, że nie przeszukałem jednego kleryka na schodach, więc zróbmy to teraz i udajemy się już dalej, bo... No tak. Ajajaj. Dobra, teraz możemy już coś powiedzieć? Możemy.
Zobacz, co znalazłem.
Technologia zasilana Eleksem. Berserkom nie wolno jej używać. Formalnie powinieneś ją zdać zaraz po przybyciu do Goliet, ale zrobisz jak zechcesz. Nie obnoś się z nią tylko za bardzo, dobra? Niektórzy berserkowie są bardzo zasadniczy w kwestii przestrzegania prawa. Inni podchodzą do niego liberalnie. Widzisz, maszyny to domena albów i kleryków. W Edanie liczy się magia.
Czaję.
Ruszajmy do Goliet.
Jasne. Za mną.
Mówiłeś, że w okolicy byli Albowie. Kiedy to było?
Oblatywacz rozbił się jakiś tydzień temu. Od tamtej pory jest cisza. O, nie licząc grupy zwiadowców na krawędzi lasu. Wygląda na to, że w Ksakorze kroi się coś poważnego. A to zła wiadomość dla nas wszystkich.
Okej. Ale to są pewnie ci, co przylecieli za mną mnie zabić. O Jezus Maria. Aha. Ja tylko oberwałem, co?
Jesteś gotowy, by kontynuować?
To ta, proste, że tak.
Do dzieła!
A ten co mnie? No i... Oj. Jeszcze, jeszcze bym ciebie walnął i co by było?
Powinniśmy ruszać.
No idę, przecież idę. A może tak sprintem? Powiem, nie lubię tego w grach. Jak biegniemy szybko, to biegniemy za szybko, a jak biegniemy wolno, to często jest tak, że jest to za wolno. I musimy... O, ten jakiś mocniejszy. I musimy wtedy biec chwilę sprintem i na chwilę zwolnić.
Jesteś gotowy, by kontynuować?
Gościu, tam się ktoś bije, czaisz to? Ta, ta, czekaj, ja tu zlutuję na szybko.
Bestio.
No, tam się w ogóle ktoś bije. Ale rozumiem, nas to nie obchodzi. Jak oni to mnie biją? Ziomek, pomóż.
Chodźmy.
No wy pomóż.
Oła! Jak on mnie walnął! O Jezus! Ej, pomóż. Oła! No. Dobra, ja sobie tu wejdę. Co jest? Oła! <laughs> O nie. Durasa też zabili. Dobra, wczytajmy ostatni punkt kontrolny. <laughs> Ła, to skąd oni się tu wzięli? Dobra, idźmy. Nie, już nie będę tego przeszukiwał. Myślałem, że Duras sobie z nimi poradzi. Oła. Dobra, no mamy pierwszą śmierć za sobą przynajmniej. Dobra, striggerowaliśmy go, ale raczej dam radę mu uciec. Easy. No patrzcie, o tym mówiłem. Jak biegnę szybciej, to za szybko. Ale na szczęście, jak biegnę wolno, no to tym samym tempem co on. Więc nie jest aż tak źle.
Odtąd powinieneś radzić sobie sam. W Goliet znajdziesz jedzenie i staniesz na nogi, a potem zrobisz jak uważasz.
Mogę odejść w każdej chwili?
Twoja sprawa, ale zanim wyruszysz na pustkowie, powinieneś zdobyć porządny pancerz i broń. Rozejrzyj się w naszej społeczności. Zobacz, co może ci zaoferować.
A co jeśli znajdziesz tu Alba?
Oni nas zabijają, więc my nie pozostajemy dłużni. Może z wyjątkiem separatystów, Albów, którzy zbiegli z Ksakoru. Ci mogą okazać się pomocni.
Myślisz, że separatyści pomogą wam walczyć z Albami?
Może separatyści chcą dołączyć do wolnych ludzi, a może należy się ich obawiać. Jestem pewny, że razem pokonamy Albów. Póki co są zbuntowani, jest ich niewielu i nie mają przyjaciół. Pewnie zdążyli się już przekonać, jak trudne jest życie, jeśli nie należysz do frakcji. Dlatego są nerwowi. Lepiej postępować z nimi ostrożnie. Wszystkich podejrzewają o wszystko. Dotarliśmy do Goliet, ale to ledwie początek podróży. Gdy poczujesz się pewniej, poszukaj mnie. Będę w twierdzy Ragnara, w Górnym Goliet.
Okej. L. Hmm.
No dobra. Odblokujemy sobie ten teleport. Zobaczmy, czy jest tu coś przydatnego. Eliksir. To zawsze przydatne. Idźmy do tego Goliet. O, tutaj jest strażnik, nas pewnie zatrzyma, oczywiście.
Zatrzymaj się! W imieniu klanu Czarnowronów, na mocy uprawnień nadanych mi przez naczelników Goliet, nakazuję ci powiedzieć, kim jesteś i czego chcesz. Powinieneś wiedzieć, że Goliet nigdy nie ustaje w tropieniu albów.
Przysłał mnie tu Duras.
Przysłał mnie tu Duras.
A, jesteś jedną ze zdobyczy Durasa. W takim razie od razu zgłoś się do Ragnara albo jednego z pozostałych naczelników. Oni sprawdzą, czy nie jesteś szpiegiem albów. Dobra, dobra, możesz przejść. Nie wolno ci jednak używać broni. Na wypadek, gdybyś zaczął kombinować, pamiętaj, że paladyn zrobi z ciebie miazgę szybciej, niż zdążysz powiedzieć: lepiej byłoby, gdyby Duras mnie tu nie przysłał. I nie ukradnij niczego. I nie obnoś się tak z tą technologią. Niczego więcej od ciebie nie oczekuję.
Jasne.
Świetnie. W takim razie witam cię w imieniu berserków.
No okej.
Kim są Czarnowrony?
Jesteśmy klanem wojowników należącym do frakcji berserków. Naczelnik naszego klanu, Ragnar, to doświadczony dowódca i obrońca Goliet. Z nim na czele stajemy, by bronić naszej sprawy przed tymi, którzy jej zagrażają, zarówno z zewnątrz, jak i od środka. Stoimy na straży uczciwości i sprawiedliwości, równości i porządku. Ci, którzy pragną dołączyć do berserków, winni stanąć przed Ragnarem.
Kim jest Ragnar?
Nie mogłeś o nim nie słyszeć. Ragnar Niezłomny. Ragnar, syn Biara, jest najwyższym naczelnikiem w Goliet. Dosłownie. Mieszka na szczycie w ruinach Starego Świata.
Jak mogę zapracować na to, by zostać?
Umiesz posługiwać się bronią?
Tak.
Więc znajdziesz pracę. Od kiedy zaczęły się ataki, brakuje nam ludzi.
Nie jest tu chyba zbyt bezpiecznie.
A gdzie jest, od kiedy Albowie postanowili rozwalić całą planetę?
Brakuje wam ludzi?
Wszyscy tracą ludzi w walce z Albami. Robotnicy, ogrodnicy, wojownicy, wszyscy potrzebują wsparcia. Będziesz musiał zapracować na pobyt tu, ale roboty jest pełno. Tak jak kryształków, by ją wynagrodzić.
Okej.
Dotarło.
Dobrze. Ostatni cwaniaczek, który próbował tu coś kupić za jaja jednorożca, skończył zjadając własne.
Dobra. Uuu, jaki czerwony kryształy. Siema, ogrodnik. Ogrodnik taką zbroję ma? Kościół W. Wypożycz. Dobra. Podejrzewam, że ta twierdza pewnie będzie tam na samej górze, w której jest ten cały Ragnar. Idźmy to sprawdzić. Pracownik. U, ten jaki ma łuk. Wygląda jak Duras. Ale jaki łuk ma. O, kolejny mnie zatrzyma. Wejście do górnego miasta.
Więc co przeskrobałeś?
Że jak?
Nazywam się Ragnar. Jestem naczelnikiem. Pełnię obowiązki zwierzchnika berserków na czas pielgrzymki mistrza Toralda. Każdy, kto występuje przeciwko prawu, musi się przede mną wytłumaczyć. Poselstwa obcych frakcji też najpierw rozmawiają ze mną. Jesteś czyimś wysłannikiem? Co cię tu sprowadza? Mów!
Hmm. I czy powiedzieć mu prawdę? Kurczę, no. Dobra, chyba zaryzykuję.
Jestem uciekinierem Albów. Moi ludzie próbowali mnie zabić. Szukam azylu.
A, Albowie chcieli cię zabić, ale przeżyłeś. Hmm, jeśli nie kłamiesz, to właśnie wkroczyłeś do jaskini smoka. Lepiej dobrze przemyśl kolejną odpowiedź. Powtarzam, czego właściwie chcesz?
Ojej.
Szukam zajęcia.
Możesz się wykazać, pomagając mieszkańcom Edanu. Wokół jest wystarczająco dużo pracy. Jeśli chcesz być tu tolerowany, powinieneś przestrzegać zasad. A te są proste. Za działanie na niekorzyść wspólnoty czeka cię kara. A jeśli się jej przysłużysz, możesz się spodziewać nagrody. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. Jeśli coś będzie nie tak, będziesz się musiał przede mną tłumaczyć, jasne?
Ty tu rządzisz.
Zgadza się. Im szybciej to pojmiesz, tym lepiej dla ciebie. Zastosuj się do moich rad, a przekonasz się o gościnności berserków. Coś jeszcze?
Hm.
Załóżmy, że ci pomogę.
Tak.
Masz dla mnie jakieś zadania specjalne?
Zadania specjalne? Co pozwala ci sądzić, że potrzebuję kogoś, kto zrobi coś ponad tak zwaną normę?
Widzę, co się dzieje.
<sighs> Czy to aż tak oczywiste, że mamy tu problemy?
Uuu, na skrzydłach wolności. Hm.
Ryba psuje się od głowy.
Nie odejdź zbyt daleko. Jesteśmy obiektem ataków, ale zgaduję, że tam skąd pochodzisz, warunki muszą być o wiele gorsze.
Za co?
Miej to na uwadze, zanim zaczniesz nas krytykować. Przyjście tu wymagało odwagi. Hmm. Więc rzeczywiście chcesz nam pomóc?
Tak.
Jest dużo do zrobienia. Nasi ludzie robią co mogą, ale wciąż brakuje nam zapasów. Jedzenia, lekarstw, części maszyn i różnego sprzętu. Mamy za mało ogrodników. Porozmawiaj z ludźmi, a oni doradzą ci, jak możesz najlepiej wykorzystać swe umiejętności. Zdobądź ich zaufanie, a zyskasz moje. Jeśli postanowisz się do nas przyłączyć, znajdę dla ciebie specjalne zadanie. Wiele osób przychodzi tu, bo chce do nas dołączyć, wspinać się w hierarchii. Wyglądasz na ambitnego. Jeśli zdobędziesz moje zaufanie, możesz zajść wysoko.
No i fajnie, i to mi się już podoba. Hm.
Wspominałeś, że jeśli się zdecyduję, będziesz miał dla mnie specjalne zadanie.
Tak. Słuchaj uważnie. Z pewnością już to wyczuwasz. Sytuacja się zmienia. Coś się kroi. Muszę się dowiedzieć, co. W innym razie nie mamy szans na pokonanie Albów ani przetrwanie czy rozwój. I tu pojawiasz się ty. Potrzebuję informacji o pozostałych frakcjach. Każda wiadomość jest na wagę złota, ale najbardziej zależy mi na tym, byś dowiedział się, co słychać w forcie, w Tawarze.
Okej.
Więc do dzieła! Pogadaj z banitami, sprawdź, co słychać w mieście pod kopułą w Abessie, wysąduj kleryków z Ignadonu. Czekam na informacje. Potrzebuję relacji z co najmniej dwóch miast.
Dobra.
No i obie odpowiedzi są takie nieprzyjemne. Ale sprawdźmy to.
Dlaczego nie wyślesz któregoś ze swoich ludzi?
Pojawienie się berserka może wprowadzić niepotrzebny zamęt wśród innych frakcji. Mogą też nie chcieć z nim rozmawiać albo, co gorsze, celowo kłamać. Tobie natomiast może się udać usłyszeć prawdę. Mogę to zlecić komuś innemu, jeśli tego chcesz, ale wtedy nie wykorzystasz szansy na to, by się wykazać. To niebezpieczna podróż, ale jeśli będziesz się trzymał szlaku, dotrzesz do pozostałych miast w jednym kawałku.
Nie, nie, chcę to zrobić, chill.
A zatem, jak będzie? Chcesz się wykazać? Jeśli dobrze się spiszesz, zyskasz nie tylko eleksit, ale też przychylność, awans i poważanie. Byle komu nie zdradzamy tajników naszych czarów. Jeśli myślisz o takich zaszczytach, musisz na nie zapracować.
Dobra. Chill. Co potrzebujemy? Fajnie by było jakąś nawet najprostszą zbroję, ale pewnie żeby ją dostać albo kupić, to muszę wejść na ten pierwszy poziom, na jakiegoś ogrodnika czy coś.
Muszę lecieć.
Ale sprawdźmy, czy ktoś tutaj jakoś się nazywa. Jakby ktoś się nazywał, to pewnie on by miał dla mnie jakieś zadanie. Ale ustawmy sobie to... Yy... Dobra, to... Zaznacz na mapie Z. Ok. Mamy teraz trzy znaczniki. Oj, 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 daleko to jest w ogóle jaka duża mapa. Tutaj jest jakiś wulkan. Dobra. Będzie trzeba się tam wybrać, no ale... Kurczę, jakaś zbroja na początek tutaj, co jest? Cyk. Bochenek ogrodnika. Tutaj jakaś chatka, pewnie ogrodnika. Może on ma jakieś zadanko dla nas. Nie chcę tak wchodzić, bo będzie jak w Gothicu i zaraz rzucą się na mnie. Elo?
Nie, y, nie mogę teraz rozmawiać.
Nie. Nie. Oj, nie mogę używać technologii. Ogrodnik. Czy jest tu ktoś, kto nazywa się inaczej, kurde? No nie, to też ogrodnik. A ty pogadasz?
Nie teraz.
Nie teraz.
Dobra, nie będę im zawierał. O.
Pieprzony stwór!
Okej, poczekam, aż się z nim rozprawią. Dobra, pomogę może.
Odłóż broń!
No dobra, no przecież wam pomagałem. O co ci chodzi, gościu? Horik.
Pieprzone mutanty! Są tak spragnione eleksu, że próbują wyjadać manę z sadzonek. Cała praca na nic. Cholerne dziko gnije wszystko zniszczyły.
Jaka tekstura trawy tutaj. Mm.
W sadzonkach jest mana?
Oczywiście, musimy je nią wzmacniać. Tylko że mana jest zrobiona z eleksu. Mutanty to wyczuwają i myślą, że jeśli zjedzą roślinę, to dostaną eleks, ale zamiast niego dostają manę. To je osłabia, dzięki czemu łatwiej je zabić. <laughs> Niestety najpierw narobią szkód. Niestety to nie pomaga mi uratować sadzonek. Opiekowanie się nimi to mój obowiązek. Uważaj na te cholerne mutanty.
No dobra, ale ja bym chciał ci pomóc jakoś.
Nie można się od nich opędzić. Uważaj na te cholerne...
<laughs> No nie, on też nie ma dla mnie żadnego zadania. A ten? Ogrodnik.
Nie teraz.
No dobra, moi drodzy, myślę, że e, jakiegoś pierwszego, mniejszego zadania poszukamy sobie w kolejnym odcinku i zwiedzimy też tą jaskinię najpierw, może jest tam coś ciekawego. A zatem bardzo wam dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, cześć!